Cześć, dzisiaj parę słów o nawigacji rowerowej. Planując wycieczkę, bardzo często szukamy informacji o trasach. Większość oczywiście znajdziemy takich informacji w internecie, ale są rowerzyści, którzy lubią, tak jak tu widzimy, mapy papierowe z konkretnymi opisami szlaków. No i dzięki temu możemy spokojnie poruszać się po ścieżce, spoglądając na mapę, ale również często używa się do planowania tras, po to, aby je na przykład wgrać później w nawigację rowerową. Może nie tyle wgrać, ponieważ wgrać możemy już przygotowane szlaki w formach pliku m.in. GPX, ale dzięki mapie możemy stworzyć swój własny, co za chwilkę pokażę, ponieważ dzisiaj chcę się z Wami podzielić swoimi wrażeniami z komputera rowerowego od firmy Garmin Edge Explore 2. Zapraszam serdecznie. Urządzenie Garmin Edge Explore 2. Ja zamówiłem oczywiście podstawową w kolorze białym z silikonowym etui czarnym, które dodatkowo nam zabezpiecza urządzenie przed jakimś upadkiem. No i smyczka załączona w zestawie, którą można sobie przepleść przez kierownicę, co również daje nam dodatkową ochronę w przypadku, nie wiem, niewłaściwego wpięcia urządzenia, jego upadku czy coś. To zawsze jednak mamy przypięty ten licznik do roweru. To co, włączamy. Urządzenie się uruchamia. No i jak widzicie, urządzenie bardzo szybko się uruchomiło. Ekran dotykowy działa bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Wszystkie te pola, które tutaj widzicie, możecie sobie edytować i ustawić pod siebie. Ja na przykład tą nazwę jazda turystyczna ustawiłem sam. Dodatkowo tu do wyboru są kolarstwo szosowe, kolarstwo stacjonarne. Jak przeciągniemy na górę, to mamy ustawienia, profil, poziom baterii, GPS, połączenie z telefonem, jak również czujniki od firmy Garmin, które możemy podpiąć i razem z tym współpracować, na przykład na rowerze stacjonarnym, ale ja tego nie mam, nie używam, więc nie będę tutaj, że tak powiem, się wypowiadał w tej kwestii. Wejdziemy sobie w profil. Tutaj możemy kliknąć w te trzy kropeczki i w tych polach właśnie możemy zmienić kolor. Tak jak u mnie jest jazda turystyczna na zielono, możemy zmienić kolor, zmienić tą nazwę. Wszystko tak jak komu pasuje. Dodatkowo zmianę ekrany danych, właśnie to, co się będzie wyświetlało przy nawigacji. Za chwilę Wam pokażę, jak ja mam to ustawione. Podjazdy, alerty i monity. Ja sobie ustawiłem właśnie ostrzeżenia o zakrętach, o dużym ruchu, o zagrożeniach na drodze, drodze gruntowej. Wszystko tutaj można ustawić. Widziałem wiele różnych filmików, gdzie niestety osoby narzekały na funkcje właśnie między innymi te nazwy, twierdząc, że nie da się tego zmienić. Da się, tak jak pokazałem, trzy kropeczki, zmiana nazwy, wszystko można dopasować pod siebie bez żadnego problemu. Ustawienia do nawigacji, mapa, trasowanie, jakie ma być, tryb wyznaczania trasy, u mnie jest jazda po różnej nawierzchni, ustawienia unikania. Ustawiłem sobie, aby komputer unikał autostrad, dróg płatnych, gruntowych, wąskich szlaków dróg o dużym ruchu, ponieważ ja wolę jeździć powiedzmy w ciszy, w spokoju, nie denerwując się, że milion samochodów przejeżdża obok mnie, bądź coś innego się dzieje na danej trasie. Komunikaty nawigacyjne, jakie mają być, jakie systemy satelitarne i ustawienia. Tutaj możemy również te profile aktywności ustawić, bezpieczeństwo śledzenia, połączenia z telefonem. Oczywiście komputer łączy się z aplikacją Garmin Connect na telefonie, więc możecie mieć podgląd tego wszystkiego i również ustawienia. Oprócz tego, że możecie je zrobić tutaj na urządzeniu, to możecie przez telefon. No i wasze wszystkie jazdy będą się zapisywały oczywiście w waszym profilu. Dodatkowo Garmin Connect przez komputer możecie sobie wgrać trasy w formach właśnie plików między innymi GPX, bądź samemu sobie wyznaczyć szlak i później za pomocą Bluetootha przesłać bezpośrednio na to urządzenie. Wszystkie różne aktualizacje, które możecie tutaj pobrać, bo jest możliwość tutaj również sprawdzenia w urządzeniu, ale o, tak jak widzicie, wersja oprogramowania, aktualizacja, brak dostępnych aktualizacji. Możecie również aktualizować mapę i wszystko przy pomocy aplikacji Garmin Express. Wtedy trzeba połączyć urządzenie po kablu, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ładowanie, czyli tutaj z dołu, gdzie jest napis Edge Explore. Zabezpieczenie odchylamy i mamy gniazdo ładowania USB-C.
Pokażę Wam może jakieś właśnie tutaj wgrane przeze mnie już trasy. Ostatnio dodałem sobie sandomierskie krajobrazy, niebieski szlak rowerowy. Uruchomiłem już. I co widzimy? Dystans, czas do pokonania. Kolejny ekran to jest... Oj, poczekajcie, bo coś tutaj przełączyłem sobie. Teraz uruchomiłem stoper. Za chwilę Wam powiem, o co z tym chodzi dokładnie. Zrobimy zatrzymać bieżący i włączymy od nowa. Jedź. Nie chcę nawigować do początku kursu, ponieważ daje nam to urządzenie możliwość, że jeżeli znajdujemy się w jakiejś odległości od szlaku, no to wtedy będzie nas nawigacja kierowała do punktu początkowego. Pierwszy ekran, który ja sobie sam ustawiłem, to jest dystans, stoper, prędkość, czas do celu, dystans do celu, suma kalorii, aktualny czas. Kolejny ekran to jest mapa i kolejne z jakimiś danymi dotyczących też prędkości, dystansów, wzniosów i tak dalej. Pozycja nasza. To, co wcześniej zrobiłem, o czym chciałem Wam powiedzieć, to to, że uruchomimy nawigację, to nie oznacza, że nasza jazda rozpoczęła się, liczniki będą odliczać. Aby to zrobić, musimy uruchomić ten przycisk, czyli start stop. I wtedy, jak widzicie, zatrzymało mi moją wycieczkę. No i teraz uruchomimy. Samo wejście w nawigację i rozpoczęcie nawigowania nic nam nie da. Musimy włączyć stoper właśnie tym przyciskiem z dołu. I dopiero teraz można przejść sobie do nawigowania. Czy chcesz nawigować do początku? No kliknijmy teraz, że nie chcemy. No i będzie nam nawigowało. Kolejną rzecz, którą chcę Wam pokazać, co daje nam ten licznik, to w trakcie jazdy możemy kliknąć sobie na zagrożenia i zgłosić zagrożenie. Przeszkodę, zwierzę, wybój bądź śliską nawierzchnię. To jest bardzo fajne. Jak ktoś korzysta z tych samych liczników, no to możemy dzięki temu otrzymać powiadomienia o przeszkodach na naszej trasie. Zwykła nawigacja, możemy znaleźć na mapie coś, nie wiem, na przykład wejdźmy sobie, o, tutaj macie nakładki mapy, jakie chcemy mieć. Mapa popularności, punkty kursów, drogi o dużym ruchu, zagrożenia na drodze, drogi gruntowe. Znajdź na mapie i możemy sobie szukać jakiegoś miejsca, do którego chcemy jechać. No, na przykład, nie wiem, gdzieś tutaj sobie Coś znajdźmy. No i w to miejsce jedź. No i będzie nawigacja w tym momencie obliczała trasę, czyli będzie wszystko pokazywało tą prędkość, czas do celu, dystans. Więc to też jest bardzo przydatna funkcja. Kolejną rzeczą, którą Wam mogę pokazać w nawigacji, no kursy to są te, które się samemu wgrało. Zapisane pozycje wiadomo, gdzieś byliśmy, coś nam się spodobało, kliknęliśmy, zapisaliśmy sobie tą pozycję. Szukaj, weźmy szukaj. Tu jest coś, co mi się bardzo spodobało. Sklepy rowerowe, ogólnospożywcze, toalety, kawiarnie, parki, wszystko. Jedziecie, chcecie się przespać, klikacie zakwaterowanie, hotele, motele, kempingi, parkingi, wyszukuje Wam wszystko w okolicy. Jakiś potrzebujecie bankomat, cokolwiek, wszystko pokazuje i oczywiście będzie Was nawigowało w to miejsce, więc jest to super funkcja, która bardzo mi się podoba. Oczywiście po połączeniu z Garmin Connect dane pogodowe zbiera. Ja sobie ustawiłem, żeby mieć również wschód i zachód słońca, wyszukiwanie pozycji szybsze, powiadomienie z telefonu. Komoot można sobie podpiąć i też bezpośrednio stamtąd trasy wgrywać na ten licznik. No i historia wasza. Dodatkową funkcją, którą posiada ten licznik, jest alarm rowerowy, który Wam pokażę, jak wygląda. Trzeba przytrzymać przycisk włączania i wyłączania. I zobaczcie, ustaw alarm rowerowy. Aktywacja za 2, 1. I na przykład weszliście do sklepu, zostawiliście rower, no i ktoś do Was podchodzi i próbuje albo licznik zdjąć, albo rower zabrać. W momencie poruszenia i to będzie wyło. Aby to wyłączyć, musicie podać kod PIN, który wcześniej sobie ustaliliście. No i alarm wyłączyłem. Generalnie <clears throat> to urządzenie jest bardzo proste. Jest bardzo proste do użycia. Polecam każdemu, kto lubi podróżować, chce mieć nawigację, a nie chce podpinać telefonu, ponieważ jak wiemy, no, ktoś potrafi zadzwonić, jakieś powiadomienia przychodzą, telefon się szybciej rozładowuje niż ten licznik.
Ja uważam, że był to bardzo dobry zakup, który mogę szczerze polecić. Jeżeli chcecie więcej jakichś informacji, coś Was szczególnie interesuje odnośnie tego licznika, napiszcie w komentarzach, nagram filmik osobny o tym. Ewentualnie w jaki sposób się rysuje mapy, wgrywa przez program Garmin Connect. Wszystko, co Was interesuje, napiszcie i ja postaram się Wam pomóc i udzielić odpowiedzi na wszystkie Wasze pytania. Dzisiaj dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.